Hej, jesteś nowy na moim kanale, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, włącz wszystkie powiadomienia i nie zapomnij zostawić łapki w górę. Życzę miłego oglądania. Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia. Dzisiaj Wam pokażę, co dostałam na urodziny? Nie, na imieniny. Dzisiaj mam imieniny, ja prawie zawsze obchodzę. Poczekajcie. No, więc co? Zaczynamy. A więc no, dostałam takie rzeczy, już Wam zaraz wszystko opowiem. A więc tak, łącznie to kosztowało, czekajcie. Chyba to kosztowało 57 zł. Wiem, teraz mam drogą, no bo te bransoletki 20, te, 26, znaczy 27, a to 20, 28. No, więc tak to wygląda. No, tak to wygląda. Poczekajcie. Dobra. I tak. To co? Poczekajcie, pierw opowiem Wam, gdzie to kupiłam i ile. W sumie ile to już Wam powiedziałam. No więc jakoś 58, 57 zł, może jakoś tak. I tak, to kupiłam w Pipi. Te bransoletki i to też w Pipi. Znaczy tata mi kupił. Miałam do 30 zł wybrać, ale były tak. Były takie rzeczy, które mi się nie podobały, a były tanie, a były takie fajne rzeczy, które były drogie. No i dwie rzeczy wybrałam, no. No taki notes 28 zł. No trochę już przegięcie. To ja zeszyt jakiś mogę sobie kupić. No może nie tak, nie będzie aż taki ozdobiony, ale na przykład taki ozdobiony to ja bym dała, nie wiem, za 8 zł, 7 lub 6, no może nie 6, ale 7, 8 zł, a nie tutaj kurde 28 zł. No więc te dwie rzeczy kupiłam w Pipi. To są bransoletki. Mogę układać z klocków Lego. Jak możecie tego nie wiedzieć, ale ja zbieram klocki Lego, układam je. Już Wam coś pokażę. Tylko jeszcze przejdziemy, jeszcze Wam powiem. Tak. A to jest po prostu notes taki. Będę może tam zapisywać, co spakować.
No, co spakować, takie te. No, a tak jak mówiłam, to jest na desce, na przykład mogę tutaj zapisywać sobie, co spakować, nie wiem, do szkoły, na wakacje, do Wąbrzeźna, czyli do dziadków. Lub, nie wiem, mogę na przykład zapisać sobie, jak minął mój dzień. No, każdy wie, co może sobie zapisać. Jeszcze raz wam pokazuję. No, na przykład tutaj mam klocki, tu chociaż jest bałagan. <laughs> Jeszcze miałam na drugiej, na jeszcze jednej półce te straże z klocków. I mam jeszcze dwa całe pudełka. Mam jedno mega wielkie, a drugie jest trochę mniejsze. Drugie to jest gdzieś, chociaż nie, tego nie zobaczycie. No, to co? Zabieramy się w końcu za otwieranie, już nie przedłużam. Okej, wycinamy. Znaczy otwieramy, <laughs> nie wycinamy. Pierw zaczynamy od większego, trudno. I wszystkim dziękuję za życzenia. Jeszcze ktoś w komentarzu jakby chciał, może złożyć się, jeżeli będą otwarte. Uj. Wiem, że to słyszycie. Kawałek folii. Tak, poczekajcie. Tak, o, tak wygląda. No po prostu. <laughs> Dobra, nieważne. Jest wkradki. Ja zawsze chciałam mieć wkradki i wszystkie mam w linie notesy. I to jest jak naklejka. Może to jest naklejka, chociaż nie wygląda. Ej, to wygląda... To jest jak squishy, to słychać. XD. Wow. Patrzcie, jaki czaderski.
I teraz zobaczcie to. Poczekajcie, bo ciężko mi tak. I tutaj mamy fiolet. I tu, nie wiem, można się podpisać. Tu można... Już, i tutaj już można zacząć pisać. Oh my gosh. Ładny jest. W kratki. Nie, czekajcie. Nie, ja mam tylko kalendarz w kratki, jakby takie coś. Trochę, że mogę zapisywać, trochę kalendarz. I teraz otwieramy to. Oh my gosh. Oh my gosh, to jest tak. Ej, nie wiedziałam, one są takie, one nie są takie twarde. Myślałam, że one są twarde. Oglądałam filmiki. Tylko jak to będzie trzeba założyć? Nie wiem, ale to się dowiecie w następnym odcinku. Znaczy dowiecie, no w sumie. Poczekajcie i... Poczekajcie. To jest jakoś oddzielone? Okej, ja już to powoli mi się udaje to odpakowywać. Było mega, mega dużo tego było. No a to już odpakujemy w następnym odcinku. I jednak sorki, że nie było psa, ale będzie. Ale w następnym odcinku będzie kilka pomysłów na nudę. Pewnie niektórzy się domyślają. Poczekajcie, jeszcze tylko sobie zobaczę. Jestem ciekawa, jak to się zakłada. A z tyłu to jest do zakładania. No i mamy taką różową opaseczkę, taką, znaczy na bransoletkę to. I mamy żółtą. Żółta jest ładna. Możecie dać znać w komentarzu, jak będą włączone lub w innym filmie, lub sami po prostu możecie sobie odpowiedzieć, który kolor Wam się podoba. Bo mi chyba tym razem bardziej żółty. Ale okej, to co, widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku mówię, że będą pomysły na nudę. Wiem, kiedyś to było, a po odcinku z pomysłów na nudę będzie Czarek znowu. To co, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!